Już edycji biegu ulicznego Sadek 2014, 25 bieg, ćwierć wieku, kawał czasu. Cóż powiedzieć, zapraszam.
Organizatorów przywitam wszystkich Państwa na 25. Ogólnopolskim Biegu Ulicznym Sadek 2014.
Ja tylko dodam, że to jest przewrotka na tej miękkiej trawie, ale mamy już dwie, trzy zawodniki na mecie. Wszyscy dostają, drodzy Państwo, słodycze tradycyjnie od firmy pani Adamczyk, firmy ciastkarskiej. Są to miejsce Zarzycka Julia Sadek bieg, wszakże mężczyzną z zielonej koszulki szaleje. Tam są wywrotki, to jest mają do biegu, jest pierwszy, jest drugi, jest trzeci. Trzeci zawodnik, za chwilę Państwu odczytam te trzy nazwiska tych szalejących panów na tej trawiastej bieżni. Mamy już trzy. Wszyscy tradycyjnie otrzymują słodycze. Drodzy Państwo, już mamy tutaj zawodniczki, te troszkę starsze. Ta pierwsza naprawdę zdeklasowała rywalki, to była odległość około 4 metrów. No, na takim dystansie to naprawdę trzeba dobrze mieć w nogach, żeby tak odstawić rywalki z tyłu. To jest ta dziewczynka w koszulce biało-czerwone paski. Za chwilę Państwo nazwiska usłyszą. No, to był już szybszy bieg, wszak dziewczyny już 6 i 7-letnie. Ale chyba będzie trzeci. Tutaj na mnie prawie wbiegli, taka była prędkość, no jakby nie było, chłopcy walczą. Widać ten pazur walki. I kiedyś może wystartują w Mistrzostwach Polski. No, życzę im tego z całego serca. Mamy już pierwsze miejsce. Ząbkiewicz Paweł. Tak tutaj z Agnieszką.
W każdym bądź razie cieszymy się bardzo, że przez 25 edycji imprezy mogliśmy być z Państwem i wspólnie prowadzić to, informować o tym, co się zdarzyło, co się zdarzy, co jeszcze będzie, kto nagrody ufundował, o tym wszystkim mówiliśmy przez 24 lata i dzisiaj w trakcie tego 25. biegu również będziemy mówić.
Emilia. Amelia, rączki w górę. I
Amelka, weź tak ręce do góry. Wygrałam, prawie wygrałam.
Julia. Wszystkie trzy.
Panowie, proszę bardzo. Mateusz. Mateusz troszkę jest zdezorientowany, nie wie, co się dzieje. Gratulujemy, dziewczyny.
Oczywiście tłum fotoreporterów już pod sceną.
Tak, zawodnicy 6-7-letni, czyli tak, Ząbkiewicz Paweł pierwsze miejsce, Nowak Szydłówka, Szymon Nowak drugie miejsce i Biegaj Adam z Szydłowca trzecie miejsce. No samo nazwisko, Biegaj, biegaj razem z nami. Już na asfalt, tam za chwileczkę start biegu na 100 metrów. Przyspieszają, no niesamowicie, moi drodzy Państwo. Także było już bardzo szybko i bardzo ostro i za chwileczkę zobaczymy tu trzy zawodniczki, które wygrały ten bieg. Rozdają na miejscu słodkie upominki. Rozdajemy tylko te słodycze. Ciężko, ale mamy trzy pierwsze miejsca dość wyraźne, zresztą bardzo, bardzo wyraźne. Bardzo, bardzo wyraźnie było, teraz myślę, że jest ok. Drodzy Państwo, mieli na mecie od sędziów jest wyraźna przewaga trzech zawodniczek, to będzie problemu z klasyfikacją na mecie i o to chodzi. Im mniej problemów, tym lepiej. Był to bieg na 200 metrów dziewcząt, rocznik 2004-2003, czyli 10-11 lat dziewczyny miały, już są na mecie. Słodycze oczywiście były dla tych najmłodszych dzieciaków. Nie pamiętasz, trenujesz coś w domu? Biegasz coś?
Przeciętnie.
Przeciętnie. Oprócz tego, że dzisiaj tu u nas wystartowałaś, to gdzie startowałaś wcześniej?
W Skarżysku.
No wręcz zdystansował zawodników pozostałych, wyraźnie wygrywa. Czarna koszulka jeszcze spieszył, rozwieszone włosy i mamy drugi i trzeci. Trzech zawodników za chwileczkę, a my dopingujemy cały czas pozostałych. Oni też są dziś ważni, też brali udział w tym biegu. Zawsze mówimy, że to jest takie tło biegu. Niemniej ci, którzy są ostatnimi, jeżeli jeszcze potrenują, bo mają takie możliwości pewnie i w szkole, i gdzieś w klubach, mogą pokazać za rok, że oni też potrafią wygrywać. Jesteś z Rogowa. Ta dziewczyna, która była również z Rogowa, to twoja może znajoma, koleżanka czy sąsiadka?
Tak też. Znajoma.
Rozumiem. No znajomości też w tym wieku są bardzo pozytywne, moi drodzy. Powiedz mi, czy trenowałeś coś do tego biegu, czy tak po prostu masz taką wydolność, że spokojnie wygrałeś?
No wczoraj trochę trenowałem, ale poszło mi dobrze.
Państwo widzą, nie tyle trening, co wydolność organizmu jest ważna. Także gratulujemy jeszcze raz i zapraszamy za rok. Się mówi pestka dla tych, którzy trenują. Tam była grupa zawodników, zawodniczek około chyba 12. Mamy już pierwszą zawodniczkę. No, przyspiesza jeszcze w biało. Chciałoby się powiedzieć w biało-czerwonej, ale to jest biało-różowa koszulka.
Mamy już pierwszą wyraźną, pierwszą wyraźną, drugą i pierwszą bardzo, bardzo wyraźną trzecią pozycję, moi drodzy. Także za chwileczkę tutaj spłyną do mnie informacje i odczytam Państwu nazwiska tych. Oczywiście, drodzy Państwo, brawa dla pozostałych zawodniczek. Im także się należy nagroda w postaci braw. Bijemy wszyscy głośno brawo. Smak tego wysiłku, jaki trzeba zrobić, żeby pokonać chociażby te 400 metrów. Drodzy Państwo, pierwsze miejsce Kosmala Paula z klubu biegacza Rudnik. Drugie miejsce Wątły Weronika. No nie. I blisko mnie, bo kamera nas nie złapie razem, dobrze. Wiśnios Sandra, tak, z Sadku. Ciężko było, czy tak sobie po prostu zajęłaś to trzecie miejsce w prezencie dla siebie?
No trochę ciężko było.
A tak szerzej trochę. Cały czas biegłaś na trzecim miejscu, czy wyprzedzałaś, a później ciebie wyprzedzili? Opowiedz, jak było na tym biegu?
Na początku miałem pierwsze, a później mi wyprzedziły dwie dziewczyny.
Z tras, które ja kiedyś biegałem, wiem, że jak tak się wyprzedza, to człowiek z siły opada, bo jest taka psychika. Czyli ty tą psychikę utrzymałaś do końca mocną, że udało ci się przybiec na trzecim punktowanym miejscu? Powiedz coś jeszcze do tych, którzy nie biegali nigdy, a chcieliby zacząć biegać.
Biegnijcie.
Krótko i na temat. Biegnijcie, drodzy Państwo. Zapraszam za chwilę. Też bardzo wyraźna zielona koszulka i tam gdzieś chyba Klub Sportowy Rudnik, albo się mylę, albo Słoneczko Busko-Zdrój. Zaraz się dowiemy. Tak, Słoneczko Busko-Zdrój na trzecim miejscu, to już wiemy. Za chwilę Państwu odczytam nazwiska tych trzech pierwszych zawodników. O biegu dowiedziałeś się gdzie? Z prasa, z radia, z prasy, z radia, z telewizji, z mediów, czy z plakatów, które zwieszaliśmy?
Z prasy.
Z prasy, tak. Dowiedziałem się z prasy. A z jakiej prasy?
Gazeta Szydłowiecka.
A, z Gazety Szydłowieckiej, no i fajnie. Powiedz mi, jak biegłeś od startu? Na którym miejscu byłeś najpierw, na którym później? Bo przybiegłeś na drugim, ale opowiedz ten swój bieg, jak to przebiegało.
Wystartowałem średnim sprintem i cały czas utrzymywałem pozycję drugą.
Proszę bardzo, fachowa wypowiedź, gratuluję. Wszystko wiemy. Luźny, wytrenowany i mamy już trzecią, jeszcze dwie zawodniczki, 3, 4 na bieżni. Za chwilę Państwu odczytam nazwiska trzech tych zawodniczek. Spokojnie sobie dobiegamy, oddech i to był bieg na 800 metrów dziewczyn, dziewczyny zmęczone, ale szczęśliwe. No, drodzy Państwo, spróbuję Państwa.
Szanowni Państwo, właśnie wygląda najmłodsza zawodniczka, która w tym roku wystartowała w biegu na 60 metrów dziewcząt. Bardzo prosimy Państwa o wręczenie nagrody.
Trochę jest zaskoczona, trochę jest zdezorientowana, nie bardzo wie, co się dzieje, bo przecież nagrody już były. No ale to taka niespodzianka.
Ewelina z Kierza i ostatnia nasza biegaczka z Księżopolska Zuzia z Katowic. Brawo.
Bardzo proszę, super. Ci oto młodzi panowie zwyciężyli, byli najszybsi i najwytrwalsi.
Panowie, gratulacje.
Gratulacje.
Gratulacje jeszcze raz, gratulacje. Za chwileczkę nagrody. Gratuluję. Z Rogowa pierwsza.
Jest już Helena.
Bernaciak Olga z Rudnika druga. I Morawska Julia z Bielicha?
Julia, skąd do nas przyjechałaś?
Chyba tak.
Z Bielicha? Z Bielichy Julia do nas przyjechała.
Bielichy przyjechała.
A gdzie ta Bielicha jest?
Pod Radomiem.
Aha, no pod Radomiem. Widzicie Państwo? No, coś mi się wydaje, chłopaki, że będziecie kopać. Tak sądząc po reklamówkach.
Tak, z okazji mistrzostw dziś dużo piłek wręczamy.
Proszę Państwa, i teraz co? Zdjęcie, brawa, tak? Musimy 100 porcji grochówek, grochówki tam nalać. Musimy podratować publiczność.
Marciak Bartosz z Rudnika pierwsze miejsce. Marciniak Filip z Woli Korzeniowej drugi. I Grzesiak Patryk z Buska Zdroju trzeci. Mamy wszystkich w komplecie. Brawo, drodzy Państwo. I on teraz dobrze pamiętałem, pozostałe nie kojarzę trochę, ale Busko zawsze jest u nas mile witane, drodzy Państwo, brawa dla Buska Zdrój, pierwsze miejsce.
To chyba wszystko.